Witaj na kanale Bajolanki! Dzisiaj mój świat Toca Boca zamieni się w prawdziwie bajeczną krainę. Stwórz razem ze mną księżniczki z Disneya. Pierwszą księżniczką, jaką chcę stworzyć, będzie syrenka Arielka. Arielka ma bardzo długie, przepiękne włosy. Która fryzura będzie pasować? O, ta będzie idealna, tylko jeszcze muszę zmienić kolor. Arielka ma mocno czerwone włosy. Ten kolor pasuje jak ulał. Okej, teraz oczy. Chcę, żeby moja Arielka miała długie rzęsy. No i super. Teraz brwi. Zmienimy kolor na brązowy. A, jeszcze nos. Arielka ma zdecydowanie mniejszy nosek. Okej. Arielka jest bardzo uśmiechniętą księżniczką. No to tutaj szukamy uśmiechu. Albo ten, albo może ten? Może być. Okej, teraz strój. Muszę znaleźć ogon syrenki. Arielka ma ogon w kolorze zielonym. Wow, wyglądasz super! Teraz musimy znaleźć miejsce, w którym Arielka mogłaby zamieszkać. O, tutaj! Tutaj jest idealne miejsce. Syrenka Ariel jest bardzo szczęśliwa. Jedną z moich ulubionych księżniczek Disneya jest Elsa z Krainy Lodu. I to właśnie ją teraz będę tworzyć. Elsa ma bardzo jasną karnację, długie włosy splecione w warkocz. Oczywiście kolor włosów też musimy zmienić, ponieważ Elsa ma bardzo jasne blond włosy. Myślę, że ten kolor pasuje, chociaż może jeszcze tutaj zobaczę. O, ten będzie zdecydowanie lepszy. Teraz nosek. Elsa ma mały nosek, więc taki tutaj musimy znaleźć. O, ten będzie ok, tylko troszeczkę jaśniejszy. Jeszcze oczy. Może zrobimy Elzie takie oczy. I kolor brwi. Elsa ma brwi w kolorze brązowym. Jeszcze usta.
Delikatny uśmiech? Pasuje. No dobra, teraz strój. Elsa ubrana jest w taką niebieską, przepiękną sukienkę. Wiem, że tutaj w Toce Boce jest taka kiecka. O, ta jest świetna. Jeszcze korona. Chcę, żeby Elsa miała koronę. O, idealnie. O, gdzie Elsa powinna zamieszkać? Oczywiście w śnieżnej krainie, w krainie lodu. Pom Pom będzie idealnym miejscem dla Elsy. Tutaj jest cudownie. No to skoro mamy Elsę, teraz zróbmy jej siostrę Annę. Anna ma nieco ciemniejszą karnację. Może taki kolor. Anna ma super fryzurę, która bardzo mi się podoba. O, takie właśnie włosy pięknie spięte. No i jeszcze kolor tych włosów musi być taki brązowy. Bardziej rudy. O, może taki kolor. Brwi też w kolorze brązowym. Więc zmieniamy ten kolor na brązowy. O, może taki bardziej... O, dobra, teraz nosek też musi być nieco mniejszy niż ten, który jest teraz. Może ten nosek? Tylko trochę jaśniejszy. Okej. No i oczy. Oczy też zmienimy i zrobimy Annie oczy, o, takie z rzęsami. Anna oczywiście ma piegi, przepiękne piegi. No właśnie, i takie piegi jej tutaj dodamy. Zmienimy troszeczkę kolor. Teraz musimy oczywiście naszą Annę ubrać. Znajdźmy odpowiedni strój. Może jakaś sukienka. Tylko czy ja tutaj taką znajdę, która będzie pasowała do Anny? Ta nie bardzo. Nie wyglądasz jak księżniczka. Może ta sukienka? Ta jest super. No dobra, i jeszcze korona. Anna będzie miała taką samą koronę jak Elsa. Gdzie jest Elsa? Chcę dołączyć do mojej siostry. O, rety, trochę tutaj zimno. A teraz zdecydowanie moja najulubieńsza księżniczka z Disneya, czyli Vaiana. Vaiana ma oczywiście ciemny kolor skóry.
Długie, kręcone włosy. Takie włosy musimy tutaj znaleźć. A, gdzieś tu takie widziałam. Te? Nie, te nie pasują. Może te? Nie, te są za krótkie. Chyba najbardziej jednak będą pasowały te. Dobra, ale kolor oczywiście musi być ciemniejszy. O, ten będzie idealny. Teraz oczy. Może te? Nosek musi być bardziej okrągły. Ten będzie ok, tylko zmienimy kolor. O, trochę za jasny. Może taki kolor? O, dobra, będzie lepiej. Jeszcze brwi. Brwi muszą być ciemniejsze. No i uśmiech. Vaiana będzie miała uśmiech od ucha do ucha. Okej, teraz strój. Wybiorę dla Vaiany idealną sukienkę. Wow, ta jest ekstra. No i jeszcze coś na głowę. Może opaska? Opaska z kwiatami, super. Ale ta będzie lepsza. Wow, Vaiana wygląda świetnie. Ocean! Gdzie jest ocean? Och, tutaj jest idealnie. Doskonale. Wow, jakie piękne muszelki. Wow, Vaiana zaprzyjaźniła się z Arielką. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, która księżniczka jest waszą ulubioną. Zostawcie też łapkę w górę, a my słyszymy się w kolejnych odcinkach. Do usłyszenia! Pa!